Ta historia, czy ta opowieść nie będzie o romantycznej miłości do marketingu. Mój udział i w Sempai, i to moje zaangażowanie i to, co teraz robię, nigdy, znaczy na początku nie wynikało na pewno z miłości, była to po prostu racjonalna decyzja. Ja strasznie lubiłem zarządzać projektami, zawsze to było moim marzeniem, tak najprościej mówiąc, ogarnianie. Sempai na początku traktowałem jako kolejne zadanie. Myślę, że tak po, po półtora roku zaczęła się już taka prawdziwa miłość z tym, z tym marketingiem i wydaje mi się, że to było związane z tym, jak rozwijała się branża i trochę jak wsiąknęliśmy w tą branżę. W ogóle pamiętam takie sytuacje sprzed kilku lat, to jeszcze było w poprzednim dziesięcioleciu, gdzie klient mówił, że on już wydał tyle pieniędzy na postawienie sklepu internetowego, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy nie ma pieniędzy na reklamę. To było dla nas dużym szokiem, no bo jak chcesz to sprzedać, jak się nie będziesz reklamował? Jeżeli klient dba o sklep internetowy, dba o swój brand i o inne kanały sprzedaży, to marketing w wyszukiwarkach musi się spinać i musi być z tego realna korzyść i realne przychody dla klienta i nie ma innej możliwości. To był fajny rok, żeby wystartować w, do, do konkursu e-commerce'ów i to była bardzo świadoma decyzja. Dobrze by było podsumować te dziesięć lat w branży i po prostu wystartować w kategorii najlepsza usługa wspierająca sprzedaż. Akcja w, promocyjna w wyszukiwarkach dla sklepu Preorder. Bardzo chciałem wystartować z tą kampanią, bo z promocją tej kampanii, bo tutaj zaczęliśmy od zera.